Siemano, witajcie, z tej strony Adam. Tak z życzenia jednego komentarzu, kiedy będę kopał diaksy. Odpowiedziałem, może dzisiaj. To dzisiaj. Dzisiaj to dzisiaj, obietnica.
Ale patrzcie, a ja mam diaksowe rzeczy już.
Tak, on ma diaksowe rzeczy. O, można sobie ogarnąć temat, dlaczego je ma w poprzednim odcinku. I tak. Mieliśmy pójść do kopalni. Tak, w tym odcinku na pewno do niej pójdziemy. Także no, i jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Będzie dzisiaj specjalny gość na kanale. Nie było tematu.
Ej, dasz żarcia?
Sam nie mam. Mam trochę ziemniaków, ale też nie przepalonych. Idziemy do...
Ej, ja mam żółte akseloty!
Żółte?
No.
Jakim cudem ty tak się szybko się tam na dół dostałeś, to ja cholera wie.
Ja nie byłem na dole, byłem gdzieś po środku. Jasna cholerka.
Dobra, wiem, gdzie jesteś.
Daj mi tego ziemnioka, się to przepali tutaj. Oj.
Peter fell from a high place. Wiem, o co chodzi.
Tepnij mnie do się tam w moje ostatnie miejsce śmierci. Znaczy... No.
Cholera wie w ogóle, gdzie ty dedłeś.
No, w tej kopalni, weź tam podejdź i mnie tam tepnij.
Czemu tu ząbek jest? Shitness. TP.
Tylko nie zbieraj moich diamentowych hitów.
Kurna, nie TP, Peter! Ja pier...
Jakieś moje hity masz?
Dobra, nie, nic swojego nie zebrałem. Było troszkę śmierci. Tak, było. W tym odcinku cel to diaksy. Diaksy, diaksy, diaksy.
Ja mam dwa diaksy.
No bo ty tam jesteś, wiesz. Już kopałeś.
I ja mam, a on nie ma, hehe. No żarty.
Radzę się troszkę...
Dobra, się rozdzielamy. Ja mam diaksy już.
Co tak szybko?
No chodź do mnie, tylko tu jest drugi problem.
Jaki się pojawia tam problem?
Że tu jest troszkę wysoko. Troszkę. I tam są diaksy i one są moje jakby coś.
Troszku. Ja się na razie nigdzie nie tepam. Mam etka, to łeb w dół, łeb w dół. O, tak powiem. Łeb w dół.
Kurde. Znaczy chciałem, żebyś do mnie przyszedł, a nie się tepnął. Dobra, ja sobie zrobię schodki po te diaksy.
Okej. O shit.
Chodź, zobacz sobie tutaj. Tam są diaksy na dole. Te diaksy są moje, jakby co ja je zaklepuję.
Fakty?
Okej? Ej, ja wodę rozlewam!
Ui! O kur...
Wiem, że zabierz. Te diaksy są moje, nie? Pamiętaj.
Git, git. Wiesz co? Idź sam, sam.
No nie!
<laughs> Powodzenia. Dobra, powodzenia.
Ja tu creepery buchnę. Uwaga, niech one buchają. Okej, dedły.
O chuj! Ja pier...
O!
Ile tu tego gówna jest? A, żeż ty w mordę.
O cholera!
Ile tu was jest? Przepraszam, że krzyczę, ale...
Ja wracam na górę!
Przepraszam, że krzyczę, ale to jest naprawdę...
Kuła! Pomocy! Kuła!
Shit! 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 Shit!
Jedno serce! Mówiłem, żebyś nie dawał, jak mi stworzyłeś serwa na trudny.
Dobra, jest frajda. Jest frajda w ginięciu.
Ej, ja mam tarczę, a nie mówiłem, że nie mam tarczy. Znaczy nie mówiłem, tylko tak sobie myślałem.
Dobra.
Kuła, ale przesrane.
Tu jest mega. Dupaj, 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 dobra, dupaj. Wiesz?
Ale przynajmniej dużo diaksów i tego wszystkiego, złota. Dobrze, na odważniaka. Dobra. Chodź, idziemy. Masz jakieś pochodni?
Nie mam nic, kompletnie się w ogóle nie przygotowywałem do tego.
Ja mam pochodnie.
Że tak powiem, poszłem na dupka. Poszłem na dupka. Dużo redstone'u jest tu bardzo w ogóle.
Chodź do mnie, a ja jeszcze mam dalszy ciąg tego cave'a.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu sobie kopię redstone. Jak się dupie, ty. Ta kopalnia jest przeklęta. My tą kopalnię, którą tutaj mamy,
A cześć, ja tobie sobie teraz będę robić setę diaksowego?
po tobie to się nie dziwię, bo już masz dużo tych wszystkich, wiesz, rzeczy.
Ja mam dużo, ja mam tylko 8.
8? To człowieku już byś se klaty na S się zrobił.
Wiem.
Diaksy! Wiesz, co ci powiem? Jak ty wychodziłeś, to za plecami miałeś. Jak się budowałeś dirtem.
Wiem.
Dobra, diaksy.
Twoje osiągnięcie dopiero diamenty w połowie gry.
No dobra, weź tam.
O ku, a mam grinder szkieletów.
No chyba cię. Łazimy z pełnej.
Mam pochodnie!
Właśnie, właśnie, właśnie. O, sorry. Sorry. Stoisz blisko szkieleta, dlatego.
Bierz redstone.
Biorę redstone i proch. Dobra?
A dobra, niech zostanie w sumie.
Niech zostanie, przyda się na przyszłość. Ty, Peter!
No mob grinder.
Peter! I patrz. I zrobimy sobie coś takiego, nie? Że tu zrobimy sobie takie dojście łódką po wodzie, taką zjeżdżalnię wodną do tego miejsca.
No.
I tutaj się będą respić szkielety, a na dole będzie mob grinder.
Bez sensu.
Uwierz mi, że to będzie fajne. Frajda będzie.
Aleś chodź do mnie.
I cholera wie...
A raczej ratuj.
Kur!
No chuj to.
Ile tu tego jest?
Ja wracam na górę, pa.
Papa.
Ała, chyba nie wracam. Podobno debile się trzymają razem.
Dup.
Ej, szkielety tam się napieprzają.
To git, to git, to git. Jest jakieśkolwiek ułatwienie.
To dawaj, uciekamy stąd. Aha, dedłem. Ależ TPA.
TP, Peter, tu. Git, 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 git. Najważniejsze, że są diamenty. To jest postęp, który miał być.
Ty moje zajumałeś.
Nie, ja mam dwa z pleców takich jakby. Ej, zauważyłeś, jak dużo na tym poziomie jest żelaza? To kopię, ty.
Kup, kup.
Kop całe żelazo, które tu widzisz dookoła, bo to już jest tego multum. My tego nie kopiemy.
Nie będę kopać, bo nie mam czym.
A jak będziesz miał?
To będę kopać. Ej, dasz mi później te żelazo, ja sobie zrobię przynajmniej tego seta, nie tego.
No dobra, dam ci trochę. I wiesz co?
Dasz mi całe, a ja ci resztę oddam, co zostanie.
Ty sobie zrobisz seta, a co zostanie z tego seta, to mi oddasz. A, i wiesz co? Zrobilibyśmy więzienie. Taką high policaj.
Po co?
No wiesz, tak dla jaj. A, ludziska, dzisiaj będą dwa odcinki i w niedzielę po raz pierwszy będziemy robić fundamenty wieżowca z kamienia. Taki wysoki kwadraciak. Taki wysoki kwadraciak.
Po co?
Trzeba się rozbudowywać. Miasto to miasto.
Aleś kuła, pomóż, ja tarczy nie mam!
A ja mam 2 HP. S.
Dobra, raz pierwszy, stąd ja mam to w dupie tą kolegę tego cave'a.
Ważne, że jest cel osiągnięty, czyli to, co mieliśmy zrobić. Najważniejsze za sobą.
Ile masz diaksów?
2. Zrobię sobie miecz.
Miecz jest najważniejszy. Mam żółtego akselota.
Ja mam różowego w akwarium swojego.
Bukuło. Ale to będzie chciał żółtego do kolekcji.
Mam wrażenie, że coś...
No więc byś nie miał, bo go zabiłem.
Nie, ja go cały czas widzę. Shit. Bym dedł, bym dedł, bym dedł.
Ale był drugi. Dobra, chodź.
Help, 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 help. People. Boże, się boję, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. Ja ci dupi, ci dupi, ci dupi, ci dupi, ci dupi.
Idealnie, ciemno się robi, wychodzimy z jaskinki.
Właśnie na dzień powinniśmy wyjść. Ale dobra.
Ej, masz wiadro przy sobie?
Nie, nie mam, uwierz mi. Jak ja jestem tak zestresowany tym, że tak w ogóle...
Ej, ale mamy biom grzybowy.
Ty czaisz, że jakaś dziewczyna, nie? Pod moim odcinkiem, nie? Napisała Barado skopany?
Co?
Musiałbyś sobie przeczytać w którymś z odcinków.
Dedłem. Weź mnie tam tepnij.
Pium.
O jasna cholera, mi to miejsce prawie na sam dół spadł.
Ja mam cały czas pół serduszka, a tak się cykam to do swojego...
Jak cykar.
A jak cykam, prosty.
Ej, ja mogę twoje, jak pozwolisz, to ja mogę twoim widzom żart opowiedzieć.
Okej, to opowiadaj. Byle bez przekleństw.
Kuła, to ci nie odpowiem. Nie no, żartuję. Tata mówi do Jasia, znaczy pół na odwrót. Jasio mówi do taty. Tato, tato, nauczyłem się liczyć do 10. Słuchaj. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jasiu, a gdzie jedynka? A gdzie dwójka? Dwójka? Jedynka? W dzienniczku!
Tam było tylko z jedynką. U kur...
Ale dwójka to też nigdy nie zabraknie.
No nie.
Kuła żarcia nie mam. Trzeba ogarnąć. O, mam cel na dzisiejszy odcinek.
Żarcie.
Tak. I muszę seta najpierw ogarnąć.
Ale nie, na tym odcinku mieliśmy zdobyć diaksy. Mamy diaksy.
Zdobyliśmy. No i koniec odcinka. Pa widzowie.
W dzisiejszym odcinku to na tyle.
Nie no, żartujemy.
Zdobyliśmy diaksy, nasz cel dzisiejszy. W dzisiejszym odcinku to
Adaś!